Myśli to nie fakty. Myślisz, że coś ci się stanie, ale tak naprawdę zagrożenia nie ma. Czasami jesteśmy nawet w takiej karuzeli negatywnych myśli, że coś mi się stanie.
Mam klaustrofobię, ona mi się z wiekiem nasila. Panicznie boję się wind. Kiedy ja wchodzę do windy, to dostaję ataku paniki. I kiedy drzwi się zamkną od windy, ja z reguły wybieram schody niż jeżdżenie windą, ale są takie sytuacje, gdzie muszę wsiąść do tej windy, to wydaje mi się, że te ściany mnie osaczają.
Trzeba coś z tym zrobić, no bo to jednak utrudnia życie. Na przykład w jakiejś sytuacji zagrożenia życia, no będziesz musiała wejść do windy, bo na przykład będzie jakiś pożar na schodach, a ty nie, no bo ten lęk cię tak sparaliżuje, że nie i koniec. Ta terapia poznawczo-behawioralna, o której mówiłam, CBT, no to ona jest taką najskuteczniejszą formą terapii, która leczy stany lękowe. I stany lękowe są wyleczalne.
Powiem wam ze swojego doświadczenia, że ja też miałam taką sytuację i to jest naprawdę przerażające, bo jako młoda dziewczyna trafiłam do lekarki, która już na tamtym etapie wystawiła mi kartę DILO i w ogóle miała jakieś podejrzenia nowotworu i ja byłam totalnie przerażona tym i no można powiedzieć, że lekarka spieprzyła mi pół roku życia, bo zamiast zasugerować nawet, nie, udanie się do psychologa, psychiatry, do kogokolwiek, to próbowała mnie leczyć jakoś totalnie na oślep.